To co, to, co, to, co mówiłem, zadałem pytanie, czy nie lepiej byłoby, czy nie lepsze warunki by się stworzyło dzieciom, szansę na rozwój. Ja już nie mówię o tych, które teraz są, ale te, które ewentualnie mają przyjść do tej szkoły, czy jeżeli od samego początku dałoby się, spróbowałoby się je za, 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 zaadoptować czy zaklimatyzować w innej, większej szkole, czy nie
Przepraszam, nie.
No to ja już, ja już koledze odpowiem.
byłoby
W żadnym wypadku.
Dobra szkoła to mała szkoła. Szkoły społeczne. Szkoły społeczne, za które rodzice płacą bardzo duże pieniądze, przede wszystkim polegają na tym, że klasy są małe. W dużej klasie sam jeden nauczyciel powiedział, że jeżeli klasa ma trzydzieści kilka osób, to jeżeli do, do końca lekcji się nie pozabijają na lekcji, to już jest sukces nauczyciela.
Zgadzamy się w stu procentach.
Tam nie ma czasu na edukację, tam jest po prostu uciszanie i żeby się nie bili, żeby, żeby czegoś gorszego nie robili. To jest tylko pilnowanie tego. Czym mniejsza szkoła, tym lepiej.
Taka racja.
To to samo, to samo z dostępem do sali gimnastycznej. Nie słuchajmy takich frazesów. Przeliczmy metr kwadratowy sali gimnastycznej na jednego ucznia. Okaże się, że w Bobach więcej tych metrów przypada na jednego ucznia, niż gdyby uczeń poszedł tam do Pułtuska i chciał korzystać z sali, gdy patrzy na zegarek, bo jest autobus i trzeba już jechać.
Tak jest.
W dodatku czytałem orzeczenie Najwyższej Izby Kontroli, która skontrolowała trzydzieści dziewięć gmin, w których szkoły były pozamykane. Okazuje się, że tylko sześćdziesiąt osiem procent nauczycieli znalazło pracę. Z tego ci, którzy pracę znaleźli, mieli średnio zarobki o czterdzieści procent niższe. Druga sprawa, sprawa budynku. Mamy przykład w szkole zlikwidowanej w Moszynie i w szkole zlikwidowanej w Grabówcu. Dzieci tam było kilkoro, a szkoła jeszcze funkcjonowała. Kilkoro, dosłownie pięcioro czy sześcioro dzieci i szkoła jeszcze była podtrzymywana. Między innymi tu kolega przewodniczący też starał się, żeby szkoła w Grabówcu była podtrzymana. Nie wiem, czy dlatego, że dzieci pana przewodniczącego tam jeszcze chodziły, czy z innych powodów, ale nie był za tym, żeby szkoła była likwidowana i myślę, że takie same stanowisko zajmie w przypadku naszej szkoły i nie zgodzę się też ze słowami tutaj wiceprzewodniczącego Giemzy, że dzieci muszą być od razu rzucone na, na głęboką wodę, od razu hartowane, żeby sobie dały radę w gimnazjum. Nieprawda. Pedagodzy wszyscy wiedzą, że kształtuje się charakter w tych najmłodszych latach. Do gimnazjum dziecko idzie z ukształtowanym charakterem. Jeżeli jest wychowane dobrze w szkole, gdzie nie ma przemocy, gdzie nie ma narkomanii, to i gimnazjum go nie zepsuje.
W dodatku jest problem, co z budynkami. Wiemy, że w Moszynie też miało być nie wiadomo co w szkole, w Grabówce też miało być nie wiadomo co. Stoją budynki i niszczeją i po prostu yy, na pewno ktoś w którymś momencie powie, że takiego budynku nie opłaca się ogrzewać, no bo po co? I sprawa yy, będzie wyglądała prawdopodobnie tak, jak, jak z
Zgadzamy się w stu procentach, co mówi pan radny. O
Znaczy tak,
Moszynem i z Grabówcą.
to właśnie nam chodzi.
Mo, może ja się ustosunkuję,
Dokładnie.
Ktoś to inwestował kiedyś.
bo tutaj pan, pan radny kilka razy wywoływał Grabówiec, nie?
Dostałem przywodu Jak przetopiony.
Owszem, e, e, w Grabówcu była filia szkoły podstawowej numer dwa, czy e, szkoły podstawowej numer dwa, filia jeden trzy. Było kilkoro dzieci, e, pięcioro powiedzmy. E, owszem, e, moje dziecko też tam chodziło i, i też nie byłem za tym. I nieprawdą jest, że budynek szkoły niszczeje, bo budynku już dawno nie ma.
To jeszcze lepiej.
Gmina, gmina go już dawno sprzedała, nie?
A pieniądze przeznaczyła.
Ale, ale, ale też nieprawdą jest, że e, radni e, jakby zlikwidowali tę szkołę i, i ten budynek, bo e, szkołę zlikwidowali tak naprawdę rodzice, przez to, że nie oddawali do tej szkoły dzieci.
Dla siebie.
I zezwolili też, zez, zezwolili też, zezwolili też na sprzedaż e, terenu po szkole, po byłej szkole, nie?
Ale Grabowiec kilometr ma, a Gnojno piętnaście.
Gdzie ja wcale nie byłem za tym.
Przepraszamy, my mamy dla pana burmistrza niespodziankę.
E, poza tym, poza tym, poza tym jeszcze, jeszcze się ustosunkuję do...
Proszę bardzo, przepraszam. Proszę dzieci nie wejść. Proszę bardzo. Panu burmistrzowi.
Przekazać.
I prosimy, żeby pan burmistrz to przeczytał teraz wszyscy.
Chcemy też wiedzieć, usłyszeć, co jest napisane.
Chcemy wiedzieć, co tam dzieci napisali. Pan burmistrz głośno to przeczyta.
Znaczy tak, no. Bardzo źle, że dzieciaki zostają włączone w ten temat, ale
Nie, bo to jest bezpośrednio.
Nie,
okej, przeczytam.
Oni bardzo przeżywają to. Pan nawet nie wie tego jak. Tak.
Moja wnuczka chodzi do piątej klasy i ona płacze, że pójdzie do drugiej
Pozwolicie Państwo, że przeczytam, tak? Do Pana Burmistrza. W imieniu uczniów naszej szkoły, którą chce Pan zamknąć. Dzieci, <laughs> te osoby, które Wam to te, ten temat mówią, to nie jest prawda, że burmistrz chce zamknąć szkołę. Więc nie do końca jest to prawda, a nie chcę powiedzieć, że ktoś mówi źle, ale ktoś wprowadza Was w błąd, drogie dzieci.
Tylko i wyłącznie. Burmistrz ma decydujący głos.
Dalej. Nieprawda, nieprawda, nieprawda. Także doczytam do końca, no i w związku z tym, że pismo jest od nas, to też powiem Wam kilka rzeczy. Dobrze? Piszemy do Pana list, bo lubimy naszą szkołę i nie chcemy jej zmieniać. Czujemy się tu dobrze, bezpiecznie, a nauka sprawia nam przyjemność i mamy blisko do domu. Wiadomość o zamknięciu szkoły nas przestraszyła. Niepotrzebnie was straszą. Nie wiem kto, czy nauczyciele, czy... Nie wiem kto, tak? Ktoś was przestraszył i wy się boicie. Nie macie takiego powodu, żeby się obawiać, drogie dzieci.
Nikogo nie można straszyć.
Dzieci w internecie przeczytają.
Nikogo nie wolno straszyć aż
A co w internecie przeczytają? Pani Dolecka, co w internecie przeczytają?
Dzieci czytają. Dzisiaj dzieci
Dzieci mają konta na Facebooku, wszystko są.
Tak. I bardzo dobrze, że czytają, ale to też...
opowiada, to on powinien siebie słuchać, co on mówi.
Kto?
No pan Giemza na przykład, no przecież moje dzieci też chodziły tak do szkoły tu i wnuczki chodzą.
Ale to za chwileczkę. Dokończę. Boimy się, że nie zostaniemy mile przyjęci przez uczniów innej szkoły i ciężko będzie nam się zaprzyjaźnić, bo oni są już ze sobą mocni, mocno zżyci. Jak my w naszej szkole. Rodzice mówią, że nie ma pan pieniążków na naszą szkołę.
Ale pan przeczyta do końca. Do końca pan przeczyta.
Dzieciaczki. Oczywiście, ale co i raz chce się ustosunkować.
Dobrze, ale pan przeczyta do końca.
To nie jest tak. Pieniążki na szkołę są, słuchajcie.
Tak.
Szkoła jest bardzo droga, ale drodzy Państwo, spokojnie.
trzydzieści sześć tysięcy.
Rozmawiam z dzieciaczkami przed chwilą. Zgadzam się, znaczy nie zgadzam się, że nie ma pieniążków na szkołę. Są pieniążki, tylko ta szkoła jest bardzo droga. To takie sprostowanie od razu do tego. Smerfiaki moje. Oddamy nasze świnki, skarbonki, ale niech pan nie zamyka naszej szkoły. To... Yy, bardzo wam dziękuję za to pismo, które tutaj dałyście. Szkoda tylko, że, nie, do, że dorośli manipulują dziećmi. Możecie być spokojne. Możecie być dzieciaki spokojne.
My oni podają